Wyobraź sobie, że przez ostatni rok budowałeś rakietę. Nie miałeś planów inżynierskich ani instrukcji, wszystko robiłeś na wyczucie. Nadchodzi dzień startu, odliczanie. Zgadnij, co się zaraz wydarzy. Właśnie dlatego dziewięć na dziesięć startupów upada, bo nie przestrzegają sprawdzonego planu. Ale spokojnie, dzisiaj przedstawię Ci dwanaście zasad, dzięki którym moje startupy nie tylko wystartowały, ale zbierają kolejne rundy i szybują coraz wyżej. Dlaczego Ty? Jesteś jak kierowca Formuły jeden. Nawet najszybszy samochód nic nie zdziała bez właściwego kierowcy. Możesz mieć świetny pomysł, ale czy masz w sobie determinację, by przetrwać trudne momenty? Spójrz na Jeffa Bezosa. Zanim Amazon stał się gigantem, Bezos siedział w małym garażu, pakując przesyłki własnoręcznie. Nie miał gwarancji sukcesu, ale miał determinację, by walczyć o swoją wizję. A ty? Co cię napędza? Chcesz zarobić? Zmienić świat? A może po prostu stworzyć coś, co będzie twoim dziełem życia? Niektórzy po prostu czują, że muszą coś zrobić. Jak Elon Musk, który już w dzieciństwie myślał o eksploracji kosmosu. Ale pasja to jedno, jeśli nie masz odpowiednich umiejętności, czeka cię brutalna rzeczywistość. Zastanów się, jakie umiejętności możesz wykorzystać. Czy twoje doświadczenie w pracy lub w życiu prywatnym może ci pomóc? Pamiętaj, że pasja to jedno, ale wiedza i umiejętności są równie ważne. Jeśli twoje kompetencje nie pasują do wybranego rynku, będziesz musiał się błyskawicznie uczyć nowych rzeczy. Dlaczego teraz? MySpace był liderem rynku, zanim pojawił się Facebook. Dlaczego upadł? Bo Facebook pojawił się dokładnie wtedy, gdy ludzie potrzebowali nowoczesnego sposobu komunikacji. A ty? Czy teraz jest najlepszy moment na realizację twojego pomysłu? Czy pasuje do trendów? Popatrz na Zoom. Przed pandemią był tylko jednym z wielu narzędzi do wideokonferencji, ale w dwa tysiące dwudziestym roku timing był perfekcyjny. Dlatego Zoom stał się nieodzownym elementem codziennej pracy milionów ludzi. Pomyśl o swoim rynku. Jeśli Twój produkt trafi na rynek za wcześnie, ludzie mogą nie być gotowi na Twoje rozwiązanie. Za późno? Konkurencja może być zbyt silna. Idealne wyczucie czasu to sztuka. Zadaj sobie pytania. Czy to właściwy moment dla mnie? Czy mam wystarczające zasoby, aby zacząć teraz? Czy mogę poczekać? Czy rynek się zmieni? Czy stać Cię na to? Założenie startupu to jak lot na księżyc. Potrzebujesz solidnych zapasów paliwa, a tym paliwem będą pieniądze, czas i energia. Ale czy masz wystarczające zasoby, by przetrwać pierwsze, trudne miesiące? Pomyśl o swoich kosztach. Czy stać Cię na to, żeby nie zarabiać przez pierwsze kilka miesięcy lub nawet lat? Jakie masz oszczędności? Może masz możliwości pracy na pół etatu, by sfinansować swój projekt? Brian Chesky i Joe Gebbia z Airbnb zaczynali od wynajmowania swojego własnego mieszkania.
Nie mieli kapitału, ale byli kreatywni. Dlatego przetrwali i odnieśli globalny sukces. Rozważ opcję finansowania. Czy możesz pozyskać fundusze od przyjaciół i rodziny, a może skorzystasz z crowdfundingu lub zainwestują w Ciebie aniołowie biznesu. Stwórz budżet i przewiduj najgorsze scenariusze. Co się stanie, jeśli Twoja firma nie zacznie zarabiać przez rok? Czy masz plan B? Nie masz dużego budżetu na start? Zobacz mój film tutaj, gdzie opowiadam, jak zacząć budować startup, mając ograniczone środki. Nie zapominaj, że pieniądze to tylko środek do celu. Jeśli masz silną motywację i pomysł, możesz pokonać finansowe przeszkody. Czy masz dobry pomysł? Zobaczmy przykład Instagrama. Początkowo był aplikacją dla miłośników bourbona. Założyciele szybko zauważyli, że użytkownicy kochają funkcję dzielenia się zdjęciami. Dzięki temu zmienili kierunek i stworzyli platformę, którą znamy dzisiaj. Pytanie jest proste. Czy Twój pomysł faktycznie rozwiązuje problem? Czy sprawdzałeś, co na ten temat sądzą potencjalni klienci? Jeśli masz pomysł na aplikację fitness, spytaj znajomych, jakie funkcje byłyby dla nich kluczowe. Zrób ankiety online lub spotkaj się z grupą docelową. Tak działała ekipa założycieli Stravy, zanim stworzyli narzędzie dla biegaczy i rowerzystów. Nie zakochuj się w swoim pomyśle. Możesz być przekonany, że to przełomowe rozwiązanie, ale jeśli klienci tego nie chcą, nie masz biznesu. Testuj swój pomysł, zanim włożysz w niego czas i pieniądze. Airbnb zaczęło od prostej strony internetowej, która tylko sprawdzała, czy ludzie są skłonni zapłacić za wynajem mieszkań od osób prywatnych. To właśnie M V P. Minimum funkcji, maksimum nauki. Dobry pomysł to tylko dziesięć procent sukcesu, reszta to jego realizacja i dopasowanie do rynku. Dlatego zanim zaczniesz, sprawdź, czy naprawdę jest na niego zapotrzebowanie. Jaka jest Twoja wizja? Wizja to latarnia morska, prowadzi Cię przez sztorm, pomaga podejmować decyzje i trzymać kurs. Ale jeśli jej nie masz, dryfujesz, tracisz czas i zasoby. Elon Musk nie buduje rakiet, bo to jest modne. Jego wizja? Uczynić ludzkość gatunkiem międzyplanetarnym. Dlatego SpaceX przyciągnęło najlepsze talenty i miliardy dolarów inwestycji. A Twoja wizja? Jak zmieni się świat, jeśli Twój startup odniesie sukces? Czy Twoja wizja inspiruje innych? Dropbox początkowo był tylko miejscem do przechowywania plików, ale wizja założycieli była większa. Uprościć współpracę i dostęp do danych z dowolnego miejsca na świecie. Dlatego miliony użytkowników zaczęły z niego korzystać. Wizja nie tylko motywuje, ale też przekonuje ludzi, by do Ciebie dołączyli. Zastanów się, jaka zmiana na świecie wydarzy się dzięki Twojej firmie. Kto będzie w Twoim zespole? Startup jest jak drużyna koszykarska. Możesz być najlepszym graczem, ale bez reszty zespołu nie wygrasz meczu. Potrzebujesz ludzi od ataku, obrony i strategii. Steve Jobs był wizjonerem, ale bez technicznych umiejętności Steve'a Woźniaka Apple mogłoby nigdy nie powstać. Z kolei Gates potrzebował Paula Allena, by przekształcić Microsoft w globalne imperium. Dlatego ich połączenie było kluczowe.
A co z Tobą? Czy Twój zespół uzupełnia Twoje umiejętności? Czy macie wspólną wizję i wartości? Zanim wybierzesz wspólnika, upewnij się, że macie jasne zasady współpracy, ustalcie, kto za co odpowiada i jak będzie wyglądał podział zysków. Zespół to Twój największy atut, ale też największe wyzwanie. Ludzie z kompetencjami są ważni, ale jeszcze ważniejsze jest to, czy są gotowi walczyć, gdy pojawią się trudne momenty. Kim są Twoi klienci? Wyobraź sobie, że próbujesz sprzedać parasol na pustyni. Nawet jeśli Twój produkt jest świetny, w złym miejscu i czasie nikt go nie kupi. Zrozumienie klientów to klucz do sukcesu. Kim są Twoi klienci? Jakie mają problemy? Co ich motywuje do zakupu? Czy to osoby szukające oszczędności, czy może luksusu? Just Join I T zaczęło jako niszowy portal pracy dedykowany wyłącznie branży I T. Nie konkurowali z wielkimi portalami pracy. Zamiast tego skupili się na wąskiej niszy branży I T. Dlatego szybko zdobyli zaufanie specjalistów, których nie interesowały ogólne platformy takie jak na przykład Pracuj kropka p l. A jeśli tworzyłbyś aplikację dla zdrowego odżywiania, kto z niej skorzysta? Młodzi profesjonaliści, rodzice, sportowcy. Każda grupa ma inne potrzeby. Rozmawiaj z potencjalnymi klientami, przeprowadzaj ankiety, testy, zbieraj feedback. Im więcej wiesz o odbiorcach, tym lepiej dopasujesz produkt i marketing. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak znaleźć idealne dopasowanie swojego produktu do rynku i zrozumieć swoich klientów, obejrzyj mój film i dowiedz się, jak znaleźć idealne dopasowanie produktu do rynku oraz jak zdobywać feedback. Empatia to klucz. Zrozum, co naprawdę frustruje Twoich klientów, a stworzysz produkt, który stanie się dla nich niezastąpiony. Jaki jest Twój produkt? Airbnb zaczynało od dmuchanych materaców wynajmowanych podczas konferencji w San Francisco. To było dalekie od perfekcji, ale klienci to kupili, bo rozwiązywało ich problem z brakiem tanich noclegów w zatłoczonym mieście. Dlatego produkt ewoluował wraz z ich potrzebami i dziś jest globalnym gigantem. Czy Twój produkt faktycznie rozwiązuje problem, z którym mierzą się Twoi klienci? Czy jest coś, co wyróżnia go na tle konkurencji? Zamiast budować kolejny sklep online, rozważ, czy możesz zaproponować coś bardziej konkretnego, jak na przykład Etsy, które skupiło się na rękodziele i unikalnych produktach. Zamiast być wszystkim dla wszystkich, stań się ekspertem w swojej niszy. Zacznij od M V P. To nie musi być pełnosprawny produkt, ale wystarczająco funkcjonalny, by sprawdzić, czy rzeczywiście spełnia oczekiwania klientów. Jeśli zbierasz pozytywny feedback, rozwijaj go dalej. Więcej o tym, jak stworzyć swoją pierwszą wersję produktu, czyli Minimum Viable Product, znajdziesz w filmie tutaj. Opowiadam tam, jak zrobić to krok po kroku i na co zwrócić uwagę na starcie. Twój produkt nie musi być od razu idealny. Kluczowe jest, aby rozwiązywał realny problem w prosty i efektywny sposób. Pamiętaj, Airbnb zaczynał od małych kroków, zanim przekształciło się w globalną platformę. Twój pomysł też może przejść podobną drogę.
Jak będziesz zarabiał? Wyobraź sobie, że otwierasz kawiarnię. Sam fakt, że ludzie uwielbiają kawę, nie wystarczy. Musisz wiedzieć, ile możesz na niej zarobić i jak pokryć koszty prowadzenia lokalu. Twój model biznesowy to plan, który pozwala przekształcić produkt w dochodowy biznes. Jakie są Twoje główne źródła dochodu? Czy klienci zapłacą za produkt jednorazowo? Czy będziesz bazować na subskrypcjach? Czy masz inne możliwości, takie jak reklamy, partnerstwa lub sprzedaż dodatkowych usług? Amazon początkowo zarabiał tylko na sprzedaży książek, ale dziś jego główne źródło dochodu to Amazon Web Services, czyli A W S. Twój pomysł na zarabianie może się oczywiście zmienić i ewoluować wraz z rozwojem firmy. Dlatego nie musisz kurczowo trzymać się pierwszej wersji, ale dobrze jest mieć ją przemyślaną od dnia pierwszego. Jeżeli tworzysz aplikację, możesz zaoferować podstawowe funkcje za darmo, a bardziej zaawansowane za opłatą premium. Spotify doskonale opanowało ten model, dzięki czemu przyciągnęło miliony użytkowników na całym świecie. Zadbaj, by Twój model biznesowy był skalowalny. Jeśli z każdym nowym klientem generujesz większe koszty, Twój biznes może szybko stać się nierentowny. Analizuj metryki takie jak C A C, czyli koszt pozyskania klienta, i L T V, czyli wartość klienta w czasie. Zastanawiasz się, jak znaleźć pierwszych klientów dla swojego produktu? Mam dla Ciebie osiem skutecznych sposobów, które omawiam w filmie tutaj. Możesz mieć świetny produkt, ale jeśli nie wiesz, jak na nim zarabiać, Twój startup upadnie. Przetestuj różne strategie, wybierz tę, która najlepiej pasuje do Twojej grupy docelowej. Jaka jest Twoja przewaga konkurencyjna? Wyobraź sobie, że grasz w szachy. Aby wygrać, nie wystarczy myśleć o swoim następnym ruchu. Musisz przewidywać ruchy przeciwnika. Twoja przewaga konkurencyjna to właśnie ten kluczowy ruch, który sprawi, że nie będziesz jednym z wielu, ale numerem jeden. Co sprawia, że Twoja firma będzie lepsza od konkurencji? Czy masz dostęp do zasobów, technologii, danych lub doświadczeń, których inni nie mają? Czy Twój pomysł opiera się na wyjątkowej obserwacji rynku, której inni nie zauważyli? Spójrzmy na Teslę. Ludzie myślą, że to firma produkująca samochody elektryczne, ale ich przewaga polega na połączeniu baterii o wysokiej wydajności, rozbudowanej sieci ładowarek i innowacyjnego oprogramowania, które stale się aktualizuje. Większość platform dla freelancerów po prostu łączy wykonawców z klientami, ale Fiverr dodał unikalne funkcje, na przykład testy umiejętności w czasie rzeczywistym. Dzięki temu klienci bardziej ufają wykonawcom. Jak sprawić, żeby Twoja firma była trudna do skopiowania? Możesz postawić na technologie i patenty, efekty sieciowe, im więcej użytkowników, tym większa wartość, lub silną markę, która buduje lojalność klientów. Konkurencja zawsze będzie próbowała Cię dogonić, dlatego musisz stale rozwijać swoją przewagę. Pamiętaj, klienci wracają tam, gdzie dostają coś wyjątkowego. Jaka jest dynamika i wielkość rynku?
Wyobraź sobie, że otwierasz stoisko z lemoniadą na zatłoczonej plaży. Jeśli plaża jest zatłoczona, faktycznie masz dużo klientów. Jeżeli jest pusta, nikt nie kupi, nawet jeśli Twoja lemoniada jest najlepsza na świecie. Jak duży jest Twój rynek? Czy rozwiązywany przez Ciebie problem dotyczy wąskiej grupy osób, czy milionów osób? Czy rynek dynamicznie rośnie? Czy jest już nasycony? Tak jak już mówiliśmy, Zoom przed pandemią był jednym z wielu narzędzi do wideokonferencji. Ale w dwa tysiące dwudziestym roku zapotrzebowanie eksplodowało i to dało mu gigantyczną przewagę. Ich rynek nie tylko był duży, ale nagle urósł jeszcze bardziej. Jeżeli planowałbyś na przykład aplikację dla dietetyków, sprawdź, ile osób aktywnie korzysta z podobnych rozwiązań. Możesz też pomyśleć, czy Twój produkt można skalować na inne branże, na przykład dla trenerów personalnych. Przeprowadź badania rynku, znajdź dane o konkurencji, wielkości sprzedaży w branży, a także o potencjalnym wzroście w przyszłości. Zrozum, z kim rywalizujesz i jak możesz zdobyć swój kawałek rynku. Duży rynek to wielki potencjał, ale też ogromna konkurencja. Dlatego warto zaczynać od niszy, gdzie możesz wyróżnić się jako ekspert i potem stopniowo skaluj swój biznes. Jak wystartujesz? Start startupu to jak start samolotu. Najwięcej energii potrzebujesz na początku, żeby wzbić się w powietrze. Ale jeśli wszystko działa poprawnie, przechodzisz do stabilnego lotu. Jakie są Twoje pierwsze kroki? Czy masz plan na zdobycie pierwszych klientów? Czy wiesz, jak zaprezentować swój produkt inwestorom, mediom lub partnerom? Jeśli budujesz aplikację, zamiast od razu wprowadzać ją na rynek, zacznij od testów w małej grupie użytkowników. Zbieraj feedback, poprawiaj produkt i buduj bazę lojalnych klientów. Dlatego ci pierwsi użytkownicy mogą stać się Twoimi najlepszymi ambasadorami. Planuj realistycznie, ustal, jakie kroki wykonasz w ciągu pierwszych trzydziestu, sześćdziesięciu i dziewięćdziesięciu dni. Wypuść produkt na rynek nawet w podstawowej formie i stale go udoskonalaj. Pamiętaj, że nawet największe firmy zaczynały od zera. Apple w garażu, Airbnb od dmuchanych materaców, a Tesla od prototypu jednego modelu. Ich sukces wynikał z odwagi, wytrwałości i przemyślanego działania. Ty też to możesz zrobić. Jeśli ten film pomógł Ci lepiej zrozumieć, jak wystartować, zostaw lajka i zasubskrybuj kanał. Jeżeli masz pytania, wątpliwości, napisz je w komentarzu i wspólnie je rozwiążemy. Twoja przyszłość zależy od decyzji, które podejmiesz teraz. A więc do roboty.